Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Wczoraj potraktowałem rzecz wybiórczo, dzisiaj pójdę na całego. 13 grudnia imieniny obchodzą Antioch, Antoni, Aubert, Auksencja, Auksencjusz, Auksenty, Eudburga, Eugeniusz, Jodok, Łucja, Orestes, Otylia, Róża, Samboja, Walenty i Walentyn. Wszystkim Państwu serdeczne życzenia. Drodzy Państwo, oprócz imienin są też urodziny. Urodziny stanu wojennego. Z reguły w okres młodości, no bo wtedy byliśmy młodzieżą, prawda? Wiąże się z samymi przyjemnościami, natomiast ten dzień wcale nie był przyjemny. A dzisiaj specjalnie z okazji 40. rocznicy stanu wojennego <clears throat> piosenka. Oryginalnie napisał ją Duduś Matuszkiewicz oraz Jan Tadeusz Stanisławski. A dzisiaj będzie bardzo nieoryginalnie. 40 lat minęło jak jeden dzień, gdy ogłosili nam wojenny stan. Wśród opozycjonistów był pewien leń, co do południa smacznie sobie spał. Dziś chce wciąż ci roztaczać uroki swe i rządzić chce psia mać. Na karuzeli życia przekręcić cię, a sam cholernik jakoś nie chce spaść. Tu wniosek się wyłania, śmiej się z tego drania, jego już na niewiele stać. Ja tak mówiąc szczerze, wcale mu nie wierzę, tak jak w kraju ludzi pół. Bo chłopisko owe, mocno obciachowe, wciąga nas centralnie w dół. 40 lat minęło jak jeden dzień, gdy ogłosili nam wojenny stan. Wśród opozycjonistów był pewien leń, do pierdla pod uwagę nie był bran. Lecz kiedy straci prymat, gdy się zmieni klimat, z klawiszem pójdzie sobie, z klawiszem pójdzie sobie, z klawiszem pójdzie sobie w tan.